Dzień dobry. O, kamera, kamera, kamera. O, tak, dzień dobry. Kamera działa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, dzisiaj jest trzydziestego sierpnia, to moje urodziny, także e, jako prezent od Mikaze idziemy dzisiaj robić garnki, garncarstwo, ceramikę. To jest coś, co zawsze chciałem spróbować zrobić, ale jakoś nigdy nie było mi dane. E, także dzisiaj idziemy e, z Mikaze sobie e, porobić e, właśnie takie ręczne e, robótki. E, zobaczyć, jak to jest. E, ja zawsze chciałem, także jestem niesamowicie podekscytowany. Em, także już bez zbędnego gadania e, idziemy do tego miejsca. To jest miejsce, do którego właśnie idziemy. Nazywa się to
Cirukoro.
Cirukoro Ceramic Studio and Gallery Cirukoro. Także zaraz wchodzimy do środka i zobaczymy, co tutaj się e, będzie działo. Musieliśmy wypełnić formularze, skąd jesteśmy, dowiedzieć się o tym, jak chcemy e, zrobić z naszym tym, co stworzymy. E, czy przyjdziemy to tutaj odebrać, czy pójdziemy, e, czy przyjdziemy, czy nam to wyślą. E, wybraliśmy, żeby nam to wysłali. dwa tysiące jenów e, za wysyłkę mm, i trzeba czekać jakoś koło miesiąca do półtorej miesiąca. Nie wiedziałem, że nawet aż tak długo. Myślałem, że to ja wiem z pięć dni, tydzień może. E, no ale e, zobaczymy. E, jesteśmy teraz ubrani pięknie w fartuszki e, i e, zaraz będziemy zaczynać. Są też z nami inni ludzie, także e, niezbyt mogę nagrywać innych ludzi, e, ale tutaj naszą dwójkę jak najbardziej bez problemu.
Hi.
千切り。面白い。豪快、ワイルド。
Patrzcie na moje dzieło. O tak, o tak. Ale będę pił kawę. Ua. Mikaze zrobiła też kubek pierwszy. Oj. A teraz robi. Bardzo fajne to jest.
めちゃくちゃいい。
Powiem, że jest to przyjemniejsze niż się spodziewałem. Jest naprawdę, naprawdę super i fajne. E, no wow, jestem w szoku, że <laughs> naprawdę, naprawdę fajnie robić coś takiego. E, jeżeli ktoś się zastanawia w ogóle kiedykolwiek, to jak najbardziej, najmocniej e, polecam. Cudowna sprawa.
じゃあ最後にはおチョコ作る。おチョコ。
厳しい。
Było to bardzo, bardzo fajne. Naprawdę się cieszę, że tutaj poszliśmy. Eee, super było to przeżycie, naprawdę zrobić coś takiego. Eee, no, niesamowicie fajne uczucie, jak ktoś lubi robić coś rękami albo, albo coś takiego.
Fajnie!
Mikaze mówi, że fajnie. Eee, także trochę głośno, eee, bo ulica, no trudno. Eee, ale naprawdę, naprawdę fajnie było zrobić coś e, tak, rękoma, e, zrobić własną, tam własny kubek, tak, też zrobiłem własną, e, jakby, no, żeby przelewać sakę czy jakiś alkohol, coś takiego. Naprawdę, naprawdę jest to super e, fajna e, zabawa. E, niestety nie wiem, ile e, Mikaze zapłaciła. Mi dore gure haratta?
全部でふたりぶんでにま万円ぐらい。
O, czyli za, za dwójkę zapłaciła dwa many, pięć stówek z wysyłką. E, I z tym, że jeszcze przyjdziemy sami je malować, ponieważ jeszcze zrobiliśmy jeszcze jedną e, rezerwację na to, że przyjdziemy tutaj i sami pomalujemy e, to, co my zrobiliśmy. E, także kolejny dopiero termin za miesiąc. E, tak, e, wrzesień, w październiku, gdzieś czwartego października tutaj przychodzimy e, pomalować nasze e, piękne e, garnuszki. E, jeszcze co do ceny, e, bo jak że przychodzicie, to możecie zap- zapłacicie tam trzy tysiące jenów e, za to, że przyszliście i zrobiliście. E, później to trwa trzy tygodnie, aż oni e, wasze rzeczy wysuszą. E, jeżeli, jeżeli nie przychodzicie sami e, koloru e, nałożyć, no to e, później zostanie opłacenie jeszcze za, za wysyłkę. E, czyli tak, mamy powiedzmy tam trzy i pół tysiąca jenów za to, że przyszliście i zrobiliście. Jak robicie szybko, możecie zrobić nawet cztery rzeczy. Tak, później czekacie miesiąc i przychodzicie je e, odebrać. E, wtedy sklep e, sam wam koloruje te rzeczy. One mogą być tam czarne, e, albo niebieskie, albo białe. Z trzech, trzech kolorów. E, także e, możecie wszystko ogarnąć za trzy i pół tysiąca jenów. E, no bo my jeszcze, tak, my jeszcze chcemy nasze, żeby, on na, żeby nam je wysłali. E, czy tam za moje było, ja wiem, dwa i pół tysiąca jenów. <coughs> Przepraszam. Za Mikaze też było dwa i pół tysiąca jenów. To się robi już e, pięć tysięcy jenów, plus, plus trzy i pół tysiąca za to, że sam przyjdę pomaluję. Plus Mikaze trzy i pół tysiąca za to, że sama przyjdzie i pomaluje. No to robi się, e, prawda, e, kwota pięciuset e, złotych. No dość, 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 nie powiem, nie powiem. Troszkę się zrobiło e, tej kwoty, ale Mikaze mówi, że nie ma problemu, że to moje urodziny, także wszystko jest dobrze, prawda?
Happy birthday!
Dziękuję.
じゃない。
Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze. To by było na tyle e, dzisiejszego dnia. E, bardzo, jedzenie było bardzo, bardzo pyszne. E, wypiliśmy sobie trochę wina, zjedliśmy... E, co zjedliśmy? Zjedliśmy świnki trochę, steaka ze świnki, czy coś takiego. Było naprawdę, naprawdę e, dobre, pyszne, e, jak najbardziej e, udane e, wyjście. Tak? Tak?
Tak, dobrze.
Bardzo dobrze. Dzięki, pa, pa.
Dziękuję.